Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Dzisiaj chciałbym omówić e, po prostu taką sytuację, jak odruch Pawłowa, jak niszczyć psychikę tym wszystkim ludziom, którzy są w systemie, który krzywdzi dzieci. I teraz nastawienie psychiczne mężczyzny jest takie, że wchodzisz w to zupełnie nieświadomy, wszyscy są przeciwko tobie, to znaczy wszyscy y, składają hołdy takiej religii y, Matka Polka albo Matka Teresa z Kalkuty, w sensie, że ona jest wspaniała i w ogóle i tak dalej, utrzymują ten obrazek. Tutaj y, skrajny przypadek, jaki ja się spotkałem, to jeden z widzów kanału, pozdrawiam, ja w ogóle podziwiam za odporność psychiczną, y, po prostu, y, że y, pod opieką matki dziadek dziecku nadrywał uszy i pani psycholog powiedziała, że sobie czapką uszy nadrywał. Ja próbowałem trzy razy, mi się nic nie urwało i tutaj miał uszy naderwane. W opinii lekarza na sorze, który przyjął dziecko, wypisał mu zaświadczenie o, o, tych, o, o tym, wiecie, obdukcji, że po prostu to jest duża dorosła osoba, pani psycholog po prostu to jest taki szaman, ona tam, wiecie, rzuci kośćmi, popatrzy fusy od kawy i powie, nie, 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 to od czapki, nie? No i prokurator sprawę umorzył. Więc tutaj jest taki kult religijny, wiecie, kult religijny, Matka Polka, facet oczywiście to jest przemocowiec, alimenciarz. I podchodząc do tych ludzi, to trzeba, ja chciałbym poszukać taką metodę, żeby się z nich nabijać, bo wiecie, to jest taka sytuacja, że ty idziesz do policjanta i myślisz, że on ma jakąś prawdę i sprawiedliwość w głowie, nie? A on po prostu do ciebie patrzy i mówi, nie, no to jest piozda, dupa, frajer, który se z babą nie dał rady i na pewno coś zrobił źle. Na pew- I teraz zapamiętajcie te słowa, na, na pewno coś zrobił źle, że po prostu baba go rzuciła, on na pewno albo przemocowiec, albo pił, albo coś, albo jej prezentów nie dawał, w każdym razie dupa. I teraz wszyscy ci ludzie z systemu, kurator, prokurator, sędzina, co tam sobie wymyślisz, O Z S-y, sresy, dupesy, oni wszyscy mają tą religię Matka Polka i ojciec alimenciarz przemocowiec, nie? Oni tą religię mają ubitą we łbach, nie? I teraz ja się zastanawiałem, i teraz ty jako młody ojciec, młody w sensie małego doświadczenia, spotykasz się z tymi ludzi, ludźmi i normalnie im wierzysz. I oni coś opowiadają, są ogarnięci tym szałem religijnym Matki Polki i ty odnosisz udary psychiczne, bo oni, ma, oni są jakby tacy, takie mają we łbach ubite to wariactwo, a ty myślisz, że oni są sprawiedliwi i w wyniku tej, tej różnicy poznawczej po prostu niszczeje twoja psychika. I to naprawdę dostajesz poważne udary, nie? I teraz powiem wam taką sytuację i ci wszyscy ludzie tak też zdolni są ci coś powiedzieć, ale oni myślą sobie, oni są wyznawcami. Wiesz, wyobraź sobie, że jest taki kult. Tam się mówiło, jak byłem młody, to wolnomularski albo jakiś tam, nie wiem co tam, iluminaci rządzą światem i oni mają tą religię ubitą, ale oni się nie objawiają. Rozumiesz? Oni, oni się nie, oni, oni to jest tajna organizacja, jakby to u nich wszystko jest tajne. Ja to dopiero wykombinowałem po iluś latach stykania się z tymi wszystkimi ludźmi, głębokiej analizie ich wypowiedzi, nie? I teraz, i oni nie chcą zdradzać tej religii. I ja wymyśliłem coś takiego, jak im po prostu niszczyć im psychikę, nie? Bo oni, no, w zamiar, żeby, bo, bo normalnie jest tak, że Oni niszczą ci psychikę. Pani na przykład mecenas, jak wnosi oskarżenia wobec ciebie, to są z takiej, z takiego zestawu, że ona sobie odhacza opcje, nawet nie muszą ciebie dotyczyć, w większości ciebie nie dotyczą. To tak jak w jednym tym, że coś tam, jak w tej planszy, co, co pokazywałem, jest na, na tytułowym odcinku, że matka mówi, ale to nie, koleżanka mówi, ale to nieprawda, ale działa, nie? To wszystko działa. I teraz przejdźmy do czegoś takiego, że aplikowanie tej matki Polki i alimenciarza przemocowca to jest taki u nich odruch. Oni nie potrafią poza to wyjść. I teraz powiem wam coś, co jest ośmieszające, nie? By, by jest takie coś, pojęcie psychologiczne, pies Pawłowa, psy Pawłowa, czy coś takiego. Otóż Pawłow, to rosyjski, <laughs> rosyjscy uczeni, to ja ich podziwiam naprawdę. On przyprowadził swojego kolegę i mówi tak, kiedy... I on przyprowadził swojego kolegę do takiego pomieszczenia, gdzie były te psy. Na jednym się nazywało policja, na jednym się nazywało adwokaci alienacyjni, na innym sędzina i tak dalej. Na tych wszystkich klatkach były takie nazwy, kurator, prokurator i tak, i tak dalej. To wszystko, O Z S S, psycholog, który pisze opinię, nie? Kogoś, o kimś zapomniałem, to przepraszam, nie, na tych klatkach. I Pawłow, to prawda, uczony radziecki Pawłow przyszedł, swojego kolegę przyprowadził, zadzwonił dzwoneczkiem i te psy wszystkie zaczęły się ślinić. Po prostu ślina im z pysków leciała. A ten popatrzył i mówi, yy, yy, no znał treserów, nie? Nawet może sam był, przyjmijmy. I żeby wytrenować u psa, żeby się ślinił, to jest niemożliwe, po prostu to jest niemożliwe. To jest taki odruch, że się ślini, nie? To można by to jakimiś substancjami. I, i go zaczął pytać Pawłowa, jak to jest? Odruch Pawłowa to się nazywa. A ten mówi, a to prosta sprawa, nie? Dawałem im jedzenie, nie? I za każdym razem, jak, yy, jak jadły psy, się, to po prostu yy, towarzyszył temu taki, yy, yy, taki, taki sygnał dzwonek, po prostu dzwonek. I psy sobie u, u, powiązały w, we łbach, że dzwonek to zaraz będzie jedzenie. Jak, czyli jedzenie powodowało ślinienie się naturalne. Psy muszą szybko jeść, bo to jest tak, że one jak coś upolowały, to były większe zwierzęta, lwy i tak dalej, które chciały im to zabrać, więc psy musi, jedzą, zauważycie, że one jedzą tak, aby za chwilę mieli tą miskę im odebrać, nie? Przynajmniej takie yy, niesalonowe. No to i one po prostu się śliniły natychmiast, żeby być gotowi do tego jedzenia i powiązały sobie ten sygnał dzwonka. I później tak, nawet jak nie było jedzenia i pojawił się dzwonek, to powstał taki odruch bezwarunkowy, że się zaczynały ślinić. I taki sam odruch jest yy, Pawłowa, jak yy, po prostu przychodzi pan kurator, prokurator, yy, pani sędzina ma ten odruch Pawłowa, nie? Że po prostu jak widzi matkę i ojca, ona popłakuje, ona udaje tą, ona udaje ofiarę, a po orzeczeniu wyroku rzuca się przez salę sądową i zaczyna trzaskać męża, który ją rzekomo się nad nią znęcał. To oni, ci wszyscy ludzie, mają odruch Pawłowa, odruch Pawłowa, matka Polka i ojciec przemocowiec. Oni wszyscy to widzą. Oni nie są w stanie po to wyjść. Jak Paweł zadzwonił dzwonkiem, to te wszystkie psy się śliniły, nie miały na to żadnego wpływu, nie? I to jest zabawne dosyć. Tylko błąd jest taki, że jak wchodzisz w to całe środowisko, to nie możesz o nich myśleć, że oni mają jakąś władzę. Po prostu dzwonek, jeszcze byście <laughs> mogli jakiś mały dzwoneczek sobie dzwonić, nie? I oni nie mają, te psy nie miały wpływu na to. Był dzwonek, to się śliniły. A ci wszyscy ludzie, których opisałem, te, ten pies, który się nazywał yy, kurator, prokurator, to wszystko, to oni mają wszyscy odruch Pawłowa na matkę Polkę i ojciec przemocowy. Czyli jak widzą, na przykład w praktyce to wygląda następująco. Policjant, matka dzwoni, że coś tam jest nie tak i jest tak, policjant ciebie spotyka, to ciebie zatrzymuje z dziećmi, oddziela cię albo coś, czekacie na matkę i na przykład mi kazał napisać, że ja przekazuję w czasie spotkania dzieciom dzieci policjantowi, nie? Taki odruch Pawłowa. Jak oddam dzieci matce, to mi nic nie zrobi, nie? Matka Polka, ojciec przemocowiec, alimenciarz, nie? Na przykład moja adwokatka, moja adwokatka alienacyjna, występowała bez adwokata, ale adwokatka alienacyjna, dziękuję pani Katarzyno z rynku, dziękuję bardzo, nie? To ona tak, ten odruch Pawłowa miała taki szybki, yy, przemocowiec alimenciarz, że sama napisała, że jestem przemocowcem. Ja wiedziałem, że płacenie alimentów to jest naprawdę, żeby nie podpaść yy, tego yy, komornikowi, to jest podstawa i płaciłem te alimenty, po prostu płaciłem. Nie, i ona na pewnej rozprawie dzwoneczek zadzwonił i ona już wzięła, dołożyła przemocowiec alimenciarz i, ja na rozpra- i ona na rozprawie apelacyjnej mojej o kontakty to powiedziała, że ja nie płacę alimentów, nie? A ja powiedziałem, że proszę o przerwę, żeby pani mecenas mogła sobie poczytać dokumentację, bo w ogóle opowiada sądowi nieprawdę, nie? Że, żeby się zapoznała, może proszę o przerwę piętnaście minut, żeby zapoznała się z dokumentacją, bo chyba się sprawy pomyliły albo w ogóle, nie? I ona była wtedy tak, i już przestała być tak, trochę była bardziej się panowała. Czy ona miała taki odruch Pawłowa, że jak jej ktokolwiek powiedział, że ja nie płacę alimentów, to ona już w to od razu wierzyła, nawet nie sprawdzała, nie? Rozumiecie? I na przykład jeżeli jest sobie jakieś spotkania, nie? To tego, nie? To, to, to tego, nie? To, to wiedząc o tym, że na przykład policjant w czasie kontaktów od razu automatycznie zabiera ci dzieci odebrać, zamierza ci dzieci odebrać, to proszę pana, pa, czy pan ma taki odruch, że jak pan widzi ojca, to pan uważa, że dzieci są zagrożone? Na przykład, rozumiecie, taką wam daję tylko takie coś, nie? I musisz, musisz po prostu jakby dowolny mularzy, nie? A ten, na przykład, wiesz, spotykasz gościa, który widać, że ma jakąś taką władzę nie wiadomo skąd się biorącą, nie ma kompetencji ani nic, byś takiego, wiesz, iluminata spotkał, nie?
Jeżeli w to wierzycie, to ja wam powiem, że jak jako dzieciak to bardzo dużo książek czytałem o wolnomularzach, nie? Później to umarło i teraz znowu nasze pokolenie zapomniało wasze, nie? Się znowu co zaczyna wierzyć, nie? I ci iluminaci, nawet pan samochodzik chyba był z jakoś z iluminata. I teraz znowu dygresja. I zaczynasz od policjanta wyciągać tą matkę Polkę, nie? I tak, wie pan, a czy czasem nie ma pan takiego wrażenia, że tak jakby podświadomie pan, yy, nie ma pan takiego wrażenia, że policjanci, najlepiej nie o sobie, tylko wie pan, nie odnosi pan takiego wrażenia, że policjanci tak jakby na zasadzie takiego odruchu traktują, że matka zawsze jest yy, dobra dla dziecka, a facet jest zawsze zagrożeniem? Nie ma pan takiego wrażenia? Co by pan powiedział o swoich kolegów? A on tam coś zacznie, ale ja pana nie pytam, nie? Tylko o pana prywatne, tylko co pan powiedziałby o kolegach, nie? I tak dalej. I, albo z kuratorką możesz tak pogrywać sobie, nie? Bo ona ma ten odruch, nie? Proszę pani, mm, tak, ale nie byłoby bezpiecznie, ale tak, wie pani, tak rozmawiamy, ale nie byłoby bezpieczniej po prostu nic dobrego o ojcach nie pisać, bo wie pani, to zawsze może być tak, że to może być matka, matka wspaniała, a może być taki on, może być taki ukryty przemocowiec? Nie ma pani czasem, nie napisała pani czasem takiego raportu, że pani poczuła to normalnie głębią swojego serca, że facet jest zarąbisty, a matka jest naprawdę tragiczna i, i, i pani napisała w raporcie, potem się okazało to nieprawdą, może by lepiej tak nie ryzykować, nie? I patrzysz na nich i wyciągasz im to, nie? Czyli po prostu, powiem ci tak, instynkt, <laughs> odruch Pawłowa, matka Polka, ojciec przemocowiec, alimenciarz, to jest już wszystkich automatyczny. Idzie matka do, do na przykład do, mm, czyli tak, omówimy sobie tak. Prawniczkę omówiłem wam, że po, dostała informację, że nie płacę alimentów i powiedziała to w sądzie, się ośmieszyła. Policjanci, jak oddam dziecko matce, to nikt mi nic nie zrobi. Obowiązujący trend matka Polka i ojciec przemocowiec. To zawsze lepiej matce oddać, nie? Zawsze. I teraz dzwonią i też bardzo zauważyłem taką rzecz, ostatnio mi się tak skojarzyło, że yy, policaje nasze, nie? Yy, to robią tak, że jak mają jakąś sytuację, to dzwonią często gdzieś do przełożonego i, i tego. I jak on, on się, jest taka sytuacja, to, to co, zadzwonimy do przełożonego, jak wie pan co, jak zobaczysz, że on tam się zbiera potem, to wie pan co, może zadzwonimy do przełożonego, jak to dziecko ładnie odebrać i, i anulować tego. Ja bym chciał numer do tego, ja bym chciał, do kogo pan dzwoni, nie? No bo wie pan, panu dam, wy... ja bym chciał go dać do wyróżnienia, nie? Za działanie dla dobra dziecka, nie? Jak policjant w interwencji jest takie, że ty jesteś dzieci i matka coś tam w tle, to zawsze sięgają przy mnie i dzwonią albo gdzieś idą, nie? A idzie pan do przełożonego, to może ja pójdę z panem, bo, bo wie pan co, jak, jak dzwoni, to mówisz, a wie pan co, ja pogadam z przełożonym, mu na, nakreślę, że jestem przemocowiec z alimentem, że matka Polka, nie? To, to szybciej pójdzie, za, zaraz szybciej coś wymyślimy, albo do tego, nie? Coś wam proponuję taką, w każdym razie nie nastawiajcie się na to, że ci ludzie są obiektywni, bo oni, oni po prostu przy, widzą ciebie, dzwoneczek dzwoni, oni się śliją i dziecko oddają matce i ty jesteś zły w ich oczach. Tak to sugeruję dalej działać. Czyli tak, mówiłem, a adwokatka to alimenty, yy, Komornicy, to matka przychodzi, mówi, on nie płaci, on płaci, to zajmują mu konto i rzeczywiście przestaje płacić, bo nie ma, bo mu zajęli konto, nie może alimentów zapłacić. Czyli przyczyna jest taka, policjanci to adwokatka, policjanci, jak oddam dziecko matce, to nic nie zrobi, to już dzwoneczek u nich dzwoni cały czas, oni to już mają, oni są poślinieni, nawet ten dzwonek nie działa, nie? I można się z nich nabijać. Nie, wie pan taki, wie pan, słyszał pan o czymś takim, że i na przykład, no nie mówim, że psy, nie, nie, nie znęcajmy się nad nimi, nie? Ale wiesz, wiesz jak to działa i możesz to próbować, jak jesteś inteligentny. Pozbądź się takiego czegoś, że ty myślisz, że oni są sprawiedliwi. Tak samo w O Z S S-ie. Wszystko mi dobrze powiedziały też, ojcu jednemu powiedziały wszystko na gębę mu powiedziały, że my widzimy to i tamto i tamto. Wiesz co, jak mi kobieta mówi coś, żebym ją dobrze postrzegał, to za, za, ja wiem, że ona zamierza mi nóż w plecy wbić. Jeszcze, jeszcze się ojciec, który, o którym mówię, pozdrawiam, to też wie, o co chodzi, niech on mi powie, bo one mówiły super opinię, że z O Z S S-u, że widzą, że dziecko się do niego tuli, nawiązał silny kontakt i tak dalej, ale ja bym chciał usłyszeć, jak na końcu to wyszło, nie? Bo wiesz, on, to jest inny, inny, inne zagranie kobiet, że wszystkie kobiety chcą dobrze wyglądać. Jeżeli, jeżeli jesteś z kobietą jakąś, z O Z S S-u, stresu, dupesu i tak dalej, to ona chce przed tobą dobrze wyglądać, nie? I po prostu chce widzieć tą twoją akceptację, żeby ci później wbić nóż w plecy, bo jej ostatnie wrażenie, że ty ją lubisz, bo jakby ojcowie wykazywali, że ją nie lubią, to on by im się psychika załapała, nie? To jak one ci będą słodzić, albo sędzina będzie tego, yy, będzie tego, to automatycznie reagujesz coś takiego. Proszę pani, mnie naprawdę nie interesuje to, co pani mi teraz powie. Mnie interesuje, żeby to było zapisane dla dobra dziecka w protokole, nie? Yy, proszę pani, i bardziej mnie interesuje, żeby pani szybko ten protokół, nie traćmy czasu, nie? Nie daj sobie tych opowiadać, tych słodkich banałów, nie? Tylko powiedz tak, proszę pani, a gdyby, yy, to znaczy, co pani zapisze w protokole, pytasz, nie? Bo, yy, bo tak, to, to teraz sobie rozmawiamy, ja fajnie, ale to tak waż, ważny papier, to jak, ale jak, w jakich zdaniach pani to ujmie? I ona, wiesz, kurde, zaczyna się widzieć jak wąż, bo ona tu cię zmanipulowała, jak ty odchodzisz za, e, wiesz, od dobrym zdaniem, to to chyba zdanie jakoś psychologicznie zostaje. To od razu jej mówisz, że ty czekasz na protokół. Papiren, papiren, papiren się liczą, nie tego. I proszę pani, to ja tak, to pani mi to może wypisać na kartce do sądu w tej chwili i ja to od razu zaniosę, żeby, bo kontakty, bo pani tu miesiącami kontaktu nie będzie. Czy, czy mogłaby mi pani to na karteczce napisać tu i teraz, nie? Albo czy ja mógłbym to nagrać, albo coś takiego, nie? Nie bój się, one, one już mają, wiedzą z przodu, że, że po prostu ja wam powiem tak, włażenie w, z wazeliną czy bez wazeliny nic nie daje. One tobie powiedzą co innego i tak zrobią zupełnie. One już wiedzą, co mają zrobić, co inaczej działa. To nie zależy od tego, co ty zrobisz, tylko sobie co sąd życzy. Jakie wiatry wieją, one wiedzą, nie? Czyli W O Z S S-ie też się nie daj na to robić. Sędzina to jest ten, też próbuje ci takie coś, a naprawdę to ma... Po sędzinę poznasz po tym odruchu Pawłowa, że alimenty szybko, a nad kontaktami to ona się musi zastanowić. Jak jej powiesz, że wnoszę o wyrównanie kontaktów od czasu zgłoszenia, to ona... <laughs> Ale jak to? Jak to? Przecież ja tu się ślinię na dzwoneczek, jest wszystko okej. Ty jesteś zły, niedobry, ja ci tu muszę kontakty ograniczyć, najlepiej, żeby dziecko cię zapomniało, a wtedy na O Z S S-y wyślę, że jest słaba więź. A to jest zabawne, bo to jest sprzeczne z logiką. Jeżeli jeden rodzic wyniszcza więź drugiego i ten jeden ma słabą więź, a ten drugi ma mocną, to powinno dziecko zostać przeniesione do tego, co ma słabą więź, żeby z nimi się zawiązała, prawda? A oderwanie, z, z, zmniejszenie kontaktów, jak jest słaba więź, to chyba jest taka metoda, żeby niszczyć tą więź, nie? Tak? To jeżeli byś miał z dziećmi wspaniałą więź na tej zasadzie, to byś miał full kontakty, nie? A jak więź jest słaba, to niszczysz. To tak jak w samochodzie by było tak, że samochód mm, nie wymieniałeś, po prostu zapominałeś wymieniać olej i masz po prostu słaby skład oleju, to tym rzadziej trzeba wymienić ten olej, nie? A jak wymieniasz często i masz super ekstra normalnie nowy zalany, to za tydzień zalać jeszcze raz ten nowy, nie? To tak to, to brak zupełnej logiki, nie? Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o kuratorów, to oni mają taki problem, że ja miałem taki problem, że po prostu kurator mi coś mówiła, że wszystko fajnie, ja wiem, ja pana rozumiem, tu matka utrudnia kontakty z dziećmi, czy coś takiego, nie? A potem w protokole nic z tego nie było, bo ona idzie z protokołem do szefa kuratorów, a szef kuratorów idzie do sędziny i mówi, a ta popraw to, to i to, i ta i mówi, popraw to i to i to, nie? Tak i tak, bo tak to ma być. Więc ona tu nie ma nic do powiedzenia. Więc dałem wam narzędzie. Z tego odcinka podsumowanie jest następujące. Jeżeli uważasz, że ci ludzie, którzy mają odruch Pawłowa o nazwie Matka Polka, ojciec alimenciarz, przemocowiec, oni, oni są obiektywni, to idź do... To najpierw uderz łbem o ścianę, jak to w wojsku mówi, jak coś głupoty opowiadasz albo myślisz, to kazali ci trzasnąć baranka, walnąć łbem o ścianę, może się tam klepki poukładają lepiej, nie? Nie rób tego, nie rób tego w domu. I teraz, jeżeli masz takie wrażenie, że to jest wszystko sprawiedliwe, to idź sobie do, po prostu do, yy, na policję, do dzielnicowego i powiedz, proszę pana, jak tu z kontaktami z dziećmi? Jak ja mam kontakty, na przykład matka nie chce, to co zrobi patrol, nie? Co zrobi patrol? I niechęć, no to patrol weźmie pałę i matkę oklepie i dzieci przyprowadzi, nie? Ja pierwszy patrol ci przychodzi i mówi ci, ja panu dzieci nie przyprowadzę, nie? Albo, proszę pana, ja mógłbym sobie z jakimś patrolem jechać na interwencję, zobaczyć, jak interwencja wygląda wyciągania dzieci, po prostu jak, jak matka nie chce, czy ja mógłbym gdzieś w sobotę tu przyjść, poczekać i, i zobaczysz w jego oczach, jakie jest nastawienie. To ci zmieni twoje nastawienie, czyli musisz się nastawić, że oni mają odruch Pawłowa. Dzwoneczek, Matka Polka, ojciec przemocowiec, nie? To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, żeby im jechać psychikę, zadawać pytania o to ich wyznanie iluminackie, te, te iluminaci, czy jak oni tam się teraz nazywają, nie? O to ich pytać, o tą prawdziwą wiarę, nie? Wiesz, bo, bo niektórzy mówią tak, że on do, do, do tego, do, jak to się mówi? Do kościoła chodzi, a po, za koszulą ma diabła, czy coś takiego, nie? Czyli tak, oni ci mówią, że niby dla dobra dzieci, a mają diabła pod koszulą, czyli działają na szkodę dzieci. I możesz z nimi te tematy pociskać i ich obserwować. Ale nie, że ty mówisz i czekasz, co on powie, tylko mówisz i patrzysz na jego twarz. I on tak zatyka, to znaczy, że oj, oj, odruch Pawłowa śnienie. Pozdrawiam was serdecznie, życzę, życzę wam dużo eksperymentów z badaniem odruchu Pawłowa, tylko nie mówcie o tym, że jest odruch Pawłowa, że, że mają odruch Pawłowa, nie? Ale możesz pytać tak, wie pani co, yy, proszę pani, a według pani to ilu ojców, z którymi się pani spotyka, to jest, jaki procent ojców to są przemocowcy, nie? dziewięćdziesiąt osiem i, i on pytasz konkretnie, nie? <laughs> No, a wiecie co, że przemocowcy to są yy, około dwa, jeden do dwóch procent mężczyzn, ale jeżeli jesteś w czasie rozwodu, to do przemocy psychicznej lub fizycznej, za długo ze, ze sobą zostając ludzie, to trzydzieści pięć procent chyba trzydzieści procent albo dwadzieścia siedem procent ojców, czyli jedna trzecia ojców się przyznaje do jakiegoś rodzaju przemocy takiej lub takiej, nie? Więc nie zostawajcie z kobietami, nie? Ale jak ona, no to pytajcie po prostu, nie? Jak tam u nich odruch Pawłowa? Dajcie znać w komentarzach, jak ten odruch Pawłowa wygląda. I tu będą, wiecie, do następnego odcinka. Pamiętajcie, subskrypcję, łapkę w górę i pozdrawiam was serdecznie. A nie, to już się skończyło. A nie. Tak.